My w
Przedszkole to lubimy,
bo się
świetnie tu bawimy.
Kolanka wysoko. Stój. I szybko, jak najszybciej. Szybko. Szybko, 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 szybko. Nic nie robię, tylko klaszczę, tylko klaszczę sobie tak. Uwaga. Jestem sobie gruby misio, a na imię to mam Krzysio. Siedzę sobie, nic nie robię, tylko gram na kolankach. Zjadam wszystko z talerzyka, tańczę, kiedy gra muzyka. Umiem wierszyk o koteczku, o tchórzliwym koziołeczku.
Przyjaciel dobry jest i brat, pod drzewkami w lesie chowa się. Pić nie wolno, miłość dobra jest. Krasnal zawsze wszystko wie, krasnal zawsze uśmiech ma, więc krasnalem jestem ja.
I co dalej? Zawsze
Wszystko bardzo czyste ma.
O
Porządek codziennie dba.
Z kolegami
Kolegami właśnie bawi się.
Bić
Nie wolno, o tym dobrze wie. Krasnal, krasnal, ładnie bawi się.
Lecimy!
Już. Super.
I machamy!
Jesień, chodź do nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Zostań pośród nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Zostań pośród nas. Jesień, jesień, bądź wśród nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Zostań pośród nas. Jesień, jesień, chodź do nas. Jesień, jesień, bądź wśród nas.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa i wysoko. Wszyscy za mną powtarzam nisko. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Mocno rączki. Mocno rączkami, mocno. Hop. Ręce naprężam, mocno. Przód, dobra i szybciej. Raz, dwa.
Kręci? No, dawaj, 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 dawaj. Karolinko, nabierz dużo powietrza. I dmuchaj świeczuszkę ładnie. Mocno. Teraz języczek do noska. Na brodę. Poklaskamy języczkiem.
Jest już, patrzymy w lewo, później w prawo, w lewo i możemy przejść spokojnie.
Jak nic nie jedzie, wtedy przechodzimy równym szeregiem, nie zwalniamy i nie biegiem.
Wszyscy! I uwaga, machamy i śpiewamy. I...
U la la la, Rysiu kochany,
Ula la la la, uratuj. I uwaga. A teraz, Franiu, przeszkadzasz. Nabieramy powietrze i podnosimy do góry i ręce, i nogi. Hop do góry i trzymaj, trzymaj, mocno trzymaj. Do góry nogi. Polanowsko się wdrapujemy powolutku. I teraz z góry, szybciutko machamy nogami. Dobrze, zjeżdżamy z góry. Równo. Za szybko. Tak jak bije, tak jak bije. Zegar. Nie można ani szybciej, ani wolniej. Dobrze. Jak kaczor. Dobrze. Re, jak Resio słodny pies. Super. Mi, jak Miki, Mouse lub miś. I jeszcze wyżej. Fa, jak fala morska. Super, śpiewam dalej. Sol, solidny koni łyk. La, jak wola, lecz bez skok. Si, sika w kątyku sik. I wracamy znów do, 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 si, la, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, la, si. Dobrze,
Herbaty.
Uśmiech. Uśmiech. Super. Brawo!
Teraz duże jabłko na czerwono. Obok małego.
Nie bawimy się. Pani Nie bawimy się.
Połamał jej koszyczek. Palec! Oj ty! Obrót. Za koszyczek. Świetnie! Nazbierało nie I jeszcze ciągnij, ciągnij. Wyszły, świetnie. Wyszły w pole Kurki trzy. I się sobie nie? Stój, teraz liczymy. Raz, dwa, trzy.
Jeszcze jedną.
Ja mamy.
Rzodkiewki też nie sprzątamy, tak? Dobra? Bajki pod tytułem Zarazki. W Polanowie znani, w bajkach zakochani.
Jestem niezwykle zaszczycony tym, że mogę być gościem dzisiaj tu, w waszym przedszkolu. Bo wiecie co? Najpiękniejsze, co mnie w życiu spotkało, to właśnie przedszkole. To był taki cudowny czas beztroski. Też chodziłem do przedszkola, też były panie, które pamiętam do dzisiaj, też były chwile niezapomniane i dlatego z wielką radością przyjąłem to zaproszenie i przyszedłem do was jako ten gość, który chce wam coś opowiedzieć o świecie, którego tak naprawdę trudno zobaczyć. Kto widział kiedyś szkło powiększające? Brawo, świetnie. To jak popatrzymy na rękę, patrzę, patrzę i nadal tych zarazków nie widzę. Bo trzeba takich szkieł mieć kilka, ułożonych jedno nad drugim, jedno nad drugim, żeby zobaczyć zarazki. A za chwilę przeczytam w bajce i przekonacie się, że te zarazki naprawdę istnieją. Policjanci królowej bakterii. Wirusy, wiarusy. Każdy zarazek w klopie musi iść na wojnę, zawołał największy wirus. Nikt nie może się migać. Mamy wywołać u wielkoluda straszliwą chorobę. Sierżant Włochant spojrzał na mnie z góry i zaśmiał. No proszę, proszę, a kogoż tu my tu mamy? Jestem Boluś, przedstawiłem się grzecznie. Ja jestem Boluś, obywatelu sierżancie. U sierżanta Włochanta obowiązuje dyscyplina. No więc, czy jesteś gotów walczyć w szeregach jej królewskiej mości bakterii? No raczej nie. Co takiego miałem widzieć, obywatelu sierżancie? Zapytałem. Sierżant Włochant spojrzał na mnie z góry i rzekł. Gotuj się na wojnę, ty tępy zarazku.
Wielkolud nie umył rąk. Ha, ha! A jak wychodzicie z ubikacji, to myjecie ręce? No właśnie. A wielkolud nie umył. No tak, Helunia wyglądała jak zarazek, ale przecież nie mogła nim być. Była miła i ładna. I uśmiechała się do mnie. Ja też się uśmiechnąłem. Kiedy spojrzałem w jej duże niebieskie oko, zapomniałem o całym świecie. Tak oto zostałem przeciwciałem. Już nie byłem zarazkiem i nie mieszkałem tam, gdzie dawniej. Czasami tylko spoglądałem przez usta wielkoluda w dół do klozetu, obserwując armię zarazków szykujących się do kolejnej wojny. Na dobranoc was myję ząbki. Ale świetnie, no jesteście niezwykle dzielni, bo jak umyjesz ząbki na noc, to w nocy bakterie w buzi nie mają szans. Czują się bardzo źle.
Jeszcze dzieciom tą brudną rękę. Zobaczcie, dzieci!
Zobacz!
Ale pan doktor ma rękę brudną.
Czerwona ręka.
Pięknie. Ale wielka dłoń.
Myję zęby, bo wiem dobrze o tym, kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Zatem ze mną tańcz kółeczko, o, o, o. Prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć.
Po utworze, dobra? Po. Słuchajcie, czy ktoś z was widział film o takim małym chłopczyku? O, już się zgłasza, a jeszcze nie wie, o co zapytam. Jaki ty szybki jesteś? To jest taki chłopczyk, który któregoś razu, idąc sobie po ulicy, znalazł taki dziwny przedmiot, który służy do rysowania, albo no, do rysowania. I co się stało nagle, jak zaczął rysować tym czymś? Jaki?
Bardzo dobrze, brawo dla kolegi, zaczarowany ołówek odgadł.
My
Przedszkole to lubimy,
bo się świetnie
tu bawimy.